Cześć, walczymy dalej z wirusem. Zapoznamy się dzisiaj z, z grą a, Panzer Tactics H D, H D. A, je-, niezła ta gra jest. Moim zdaniem można, dość wciągająca, można sobie pograć. Ja tu ją krótko przedstawię, o co tutaj chodzi. E, mamy tutaj <clears throat> już tą stronę główną, mamy scenariusze. Scenariusze oczywiście, czy tam kontynuujemy, czy nowe. Możemy sobie w każdy scenariusz zagrać, jeżeli oczywiście wygramy poprzedni. Ja tu rozegrałem tych scenariuszy Niemcami, Rosjanami, Amerykanami. Dość, dość fajna gierka, ale nie będziemy tutaj w tej, w tej chwili się tym zagłębiać. Mamy scenariusze treningowe i tutaj jedna uwaga, ponieważ jest dość ciężko sterować, jest całkiem inaczej sterowanie myszką w tej grze niż w innych grach tego typu strategicznych, więc polecam Wam zapoznać się z tymi scenariuszami treningowymi. Te scenariusze treningowe, jest tu ich dość, dość dużo. Od najprostszego, troszkę trudniejsze, jak zdobyć miasto, jak zrobić jakąś zasadzkę. No jest, nie wiem, nie, nie liczyłem, ile ich tu jest, jak załadować przede wszystkim, jak załadować wojsko na samoloty, gdzie wylądować później. Niektóre jednostki mogą lądować a, obojętnie gdzie, niektóre jednostki mogą być załadowane tylko na lotnisku i lądować tylko na lotniskach, więc tutaj trzeba wziąć to pod uwagę. Tak samo jak załadować jednostki na transport morski, żeby podpłynąć. Więc tutaj mamy dość tych scenariuszy takich, które nas wprowadzają tę, w tą grę trochę i dokładnie możemy się zapoznać, jak to wszystko wygląda. Nie będę rozgrywał tych scenariuszy, jest dobrze to wytłumaczone. No niestety jest tylko język angielski, ale, ale ja myślę, że, że fani tych gier strategicznych to załapią, o co chodzi szybko. Jest tutaj również coś, jeżeli chodzi o historię. I, i mamy tutaj, <clears throat> możemy się dowiedzieć, jeżeli o, o faktach historycznych bardzo dużo. Można sobie poczytać, można zapoznać się z tym wszystkim. No, to dają takie dodatkowe sprawy. Wycofamy się, przejdziemy do głównego, do głównego tego menu i mamy tutaj a, kampanię. Mamy trzy kampanie wojskami niemieckimi, wojskami e, sowieckimi i aliantami. E, zaczynamy, zaczynamy pierwszy, pierwszy scenariusz wojskami niemieckimi. <clears throat> Oczywiście tutaj też mamy dwa scenariusze wprowadzające i to też bym pro-, proponował Wam te dwa. Jeżeli zaczynamy grać Niemcami już w kampanii głównej, to te dwa scenariusze Was dokładnie wprowadzą w grę, o co chodzi. Ja to pominę i zaczynam pierwszy scenariusz kampanii niemieckiej. Tutaj można sobie też poczytać co i jak, gdzie co było, którędy, wiadomo o co chodzi. W historii jest wszystko dokładnie wytłumaczone. I oczywiście zaczynamy. Mamy tutaj kapitana Lützowa, który nam będzie dowodził i przedstawiał całość. W kampanii niemieckiej mamy dziesięć scenariuszy, plus <clears throat> jeżeli my wygramy, pierwszy jest oczywiście Polska, atakujemy Polskę, później Norwegię, mamy tutaj Belgię, Ardeny, mamy Francję, Dunkierka oczywiście, po kolei Kreta i tak dalej. Jeżeli wygrywamy, przechodzimy do następnego, do następnego, do następnego, kończymy to i mamy jeden dodatkowy, bonusową misję w Egipcie. To jest taka misja już domyślna, e, która e, oczywiście, e, jeżeli chodzi o fakty historyczne, nie miała miejsca. Natomiast jeżeli, jeżeli przejdziemy te wszystkie scenariusze w tej kampanii niemieckiej, możemy sobie dodatkowo dla fanów <laughs> zagrać tą, w tą bonusową misję. Ok, przechodzimy do głównego, do głównej a, gry. Dwie rzeczy, które są tutaj dość takie a, denerwujące. Tutaj jest wytłumaczenie, to trzeba sobie to, to wszystko poczytać, o co nam chodzi, co zdobyć. I możemy teraz, mamy tysiąc pięćset kasy, po prostu kasy. Możemy sobie teraz jeszcze za te tysiąc pięćset dokupić jakieś jednostki. Mamy tu tych jednostek dość, samoloty mamy, mamy dwa Messerschmitty, mamy jednego, ja, tu mamy Messerschmitta, tu mamy Messerschmitta, dziewiątki, sto dziewiątki, tu mamy Junkersa, Stukę i to nam w tej, w tym scenariuszu całkowicie wystarczy. Natomiast jeżeli chodzi o piechotę czy o czołgi, to mamy tysiąc pięćset, wchodzimy tutaj i rekrutujemy. W Wehrmacht mamy żołnierzy, lekką piechotę, specjalnych pionierów, którzy mogą właśnie samolotami się przemieszczać. Mamy czołgi, bierzemy oczywiście Wehrmacht, zatwierdzamy, rekrutuj i od razu go Wystaw na mapę. I tutaj klikamy i lewym zatwierdzamy. Zostało nam tysiąc pięćdziesiąt. Znowu tutaj wchodzimy, jeszcze jedną piechotę za czterysta pięćdziesiąt kupujemy, rekrutujemy i wystawiamy i potwierdzamy lewą myszką. Zostało nam sześćset. Teraz jak zobaczycie, co jest, możemy rekrutować. Może, nie damy już rady, tu on kosztuje dziewięćset. Zwiadowczy, wóz, wóz opancerzony. Możemy tutaj, a, to nam akurat tym, co nam już nie jest potrzebne absolutnie, działko przeciwpancerne. Piechotę możemy jeszcze jedną za czterysta pięćdziesiąt, ale nie ma to sensu na razie. Możemy samoloty, możemy działa, możemy działko przeciwlotnicze, no i czołgi przede wszystkim, ale dwójka pancer kosztuje nas osiemset, my mamy tylko w tej chwili sześćset, więc na razie go nie kupimy. Natomiast przy zdobyciu każdego punktu, każdego miasta dostajemy dodatkowe punkty tej kasy, pieniędzy po prostu, i za co będziemy mogli później kupić sobie coś jeszcze dokupić. I z tego, co rozegrałem tą, te scenariusze, to wiem, że będzie tu potrzebny nam czołg, nawet ta dwójka za osiemset, więc poczekamy, żebyśmy uzbierali, trzeba zdobyć to miasto, to miasto, wtedy będziemy mieli tej kasy na tyle, żeby, żeby po prostu dokupić ten czołg. Jest tu też przybliżenie, fajnie to wygląda, jest dość, dość ładna, ładnie to zrobione, dość wciągająca jest ta gra, wam powiem, wciągająca. Też trzeba troszkę myśleć, no postarali się. Jest tych scenariuszy tutaj bardzo dużo i są te trzy kampanie, więc mamy zajęcia sporo. Ok, zaczynamy, start, zaczynamy tą grę. I druga rzecz, która jest e, e, taka dość denerwująca. Ok, na trzy gwiazdki, jeżeli, jeżeli, jeżeli a wykonamy tę misję w ciągu jedenastu dni. Za dwie gwiazdki, jeżeli w ciągu czternastu. To się, to się wiąże z tym, że czym lepiej to, czym szybciej to zrobimy, tym więcej dostaniemy pieniędzy. I jedną gwiazdkę musimy to zrobić w ciągu dwudziestu dziewięciu tur, czyli każda tura to jest jeden dzień. Teraz to jest ok. I tutaj co wcześniej, tutaj wam nie uciekło mi to, żeby wam to pokazać. Tutaj te jednostki, które są zaznaczone na czarnym, Tak jak tutaj te wszystkie jednostki. To są te jednostki z naszej Army Corps. I, i co tu jest takie w tej grze dość denerwujące, że w tej, w tym scenariuszu nie możemy stracić więcej jak pięć jednostek z tej Army Corps. Te na biało z czarną cyfrą to są dodatkowe, je możemy tracić. Natomiast te w czarnej obwódce z białą cyfrą to są jednostki z Army Corps, które nie możemy tutaj wiele ich stracić, tylko pięć. I czym dalej pójdziemy w tych scenariuszach, tym to jest bardziej zaostrzone. No i niestety na to trzeba uważać. Ok, zaczynamy. I tutaj właśnie o to chodzi. Lewa podświetla nam się na niebiesko. Trzymamy lewy, podchodzimy, puszczamy, on podchodzi i musimy zatwierdzić. Jeżeli nie zatwierdzimy, to nam się cofnie na to samo miejsce. Więc jeżeli przyciskamy lewy, dajemy mu wytyczne, gdzie on ma iść, puszczamy, on podchodzi i zatwierdzamy, że on tu ma stanąć. Tu już jest polska jednostka. Mamy tutaj tego lekkiego bombowca. Oczywiście nadlatujemy tutaj, to samo lądujemy. I mamy teraz, możemy atakować. On dostanie za jeden. Przyciskamy lewy i atakujemy. Ok. Dalej, piechota. Piechotą podchodzimy tutaj, zatwierdzamy. Puszczamy tu czołg, puszczamy dopiero lewy, teraz potwierdzamy. Następnie wychodzimy czołgiem, trzymamy lewy, dajemy mu drugi direction, podjeżdża, potwierdzamy. Yy, następna piechota. Trzymamy lewy, puszczamy, potwierdzamy. Wóz opancerzony, wchodzimy, potwierdzamy. Co tu mamy? E, mamy przeciwpancer, e, przeciw, tak, przeciwpancerne działko. I teraz, e, tam jak jakbyście się zapoznali z tymi treningowymi, treningowymi e, scenariuszami, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Naciskamy lewy, wtedy nam się podświetla, gdzie on może się ruszyć. To jest mało. Natomiast jeżeli teraz przyciśniemy prawym, podświetla nam się opcja ładuj go na transport, na samochód. Lewy i widzicie, jest załadowany na samochód i wtedy możemy już o wiele większy ruch ten wykonać i potwierdzamy. Tu mamy działo, to samo.
Prawy, teraz lewym i podjeżdżamy bliżej. Za chwilę będziemy e, ostrzeliwać to miasto i zatwierdzamy. Tu wysłaliśmy dwie jednostki. Całe główne uderzenie oczywiście idzie na Warszawę. Całe główne uderzenie idzie na Warszawę. I mamy tutaj jeszcze dziesięć i pół centymetra działko dobre. Tak samo ono by się tylko ruszyło jedno pole, więc prawym i podchodzimy bliżej. Ok. I mamy jeszcze, jeszcze Wehrmacht mamy. Tak samo ładujemy go, żeby on szybciej się poruszał. A może go tu puścimy. I podchodzimy. Ok. Mamy jeszcze dwa Messerschmitty. Co my tu możemy? Możemy go ostrzelać. zero, zero do zera, ale go ostrzelamy. Ok. I mamy drugi. Jeszcze nam został. E, jeszcze nam został jeden Messerschmitt też. Trzymamy lewy, trzymamy lewy, trzymamy cały czas lewy. Dajemy mu ten direction, gdzie on ma lecieć, puszczamy, wlatuje i zatwierdzamy. I to są nasze wszystkie kolejki w tej chwili. Możemy sprawdzić tabem, czy wykonaliśmy te wszystkie kolejki, wszystkie nasze jednostki się ruszyły. Ok. I kończymy. Zaczynają Polacy. Wyszedł, wyszedł z tego miasta, to nas troszkę ostrzela. No i Polacy mają kilka, kilka samolotów, kilka niezłych, jeżeli chodzi o... Ja byłem zdziwiony, jak zobaczyłem, że takie dobre samoloty. I tak, zostało nam dziesięć dni, tak, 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 ok. Czyli tak, ten już ma za dwa. On zaatakował go na, dwoma samolotami. P Z L P, tak, dwudziesty czwarty, dwudziesty, dwudziesty czwarty, dobra. I my tym naszym Messerschmittem nie ma co, tylko trzeba, yy, trzeba po prostu już uciekać, bo zaraz bo zestrzeli nam tego Messerschmitta. Uciekamy, uciekamy na lotnisko. Zatwierdzamy. On też może się doładować tylko na lotnisku. Jeszcze właśnie o to chodzi, już żeby jak, jak załadować się jedno, jak yy, zrobić to, żeby one miały więcej siły. Teraz tak, z tego, z tej yy, podświetlamy, z tej armaty już możemy strzelać spokojnie, dostanie za sześć.
Tu, tu są duże dość straty, dość duże straty. I mamy tutaj samolot, z tym, że musimy teraz przejść tu i zmienić to na samoloty. I z naszego samolotu ze Stuki walimy jeszcze w niego. Niszczymy go. I teraz spokojnie możemy naszą jednostką wejść do tego miasta. Zdobywamy to miasto. I teraz gdzieś mieliśmy sześćset, dostaliśmy sto pięć za to. Mamy siedemset pięć. Te jednostki nam się ruszyły. Tutaj będzie, ok, tym czołgiem spokojnie w tej chwili możemy za cztery zaatakować. I nasza piechota też go może w tej chwili atakować. Prawdopodobnie go powinniśmy go zniszczyć. Tak, został zniszczony. Z tym, że wykonaliśmy ruch, więcej nie mamy już nic tutaj, żadnego ruchu. Tu mamy jeszcze te jednostki nasze, które muszą teraz coś zrobić. Mamy tą, ten, ten akurat jest tu nieprzydatny w tej chwili, natomiast ten jeszcze nie ma zasięgu, żeby dostać tych, tą polską piechotę. Więc tu mamy ten jeden samolot, tego naszego Messerschmitta, wlatujemy, atakujemy go za pięć, dostaniemy też na dwa, dostaliśmy na dwa, on jest już podkończony, ten, ten jeszcze ma silny. Tutaj czołgiem, czołgiem dwa do dwóch, no nie najlepiej, dwa do dwóch, dwa do dwóch i podchodzimy piechotą, jeden do trzech, tego dostanie za trzy. Ok, został za trzy. Widzicie, ładnie to wygląda, fajnie, fajnie, dość, dość przyjemnie zrobiona gierka. Yy, mamy ten zwiadowczy wóz opancerzony gdzieś tam, ok, nie wiem sobie podjedzie tutaj, a yy, z tego, yy, z naszego tego Antigana, a, ale to nic. Yy, załadujemy go i podjedziemy bliżej. Ok. Yy, tym też bym się ruszył. No nie wiem. Ok, załaduję go również. Podjadę bliżej. I co jeszcze nam zostało w tej kolejce? Tutaj mamy jeszcze. Ok, i ten już, ten też, tego możemy teraz, tu zdobyliśmy to miasto, śmiało go ładuję na... Tutaj widzicie, on dostaje amunicję, nie?
<clears throat> Natomiast jeszcze on ma pełną siłę, to za chwilę będziemy mówić o tym. Więc ja go ładuję na samochód, na transport, żeby coraz, żeby szybciej się poruszał. Podjeżdżamy. Co nam jeszcze zostało? Wszystko na tym, w tej kolejce. Dajemy teraz kolejkę przeciwnikowi. Samolot się wycofuje i zostało nam tak. I tutaj za każdym razem nam pokazuje co i jak. I teraz <clears throat> już nie będę rozgrywał tego dalej. O, tu mamy dziewięć, ok. Zdobywam to, zdobywam to miasto. Ok, i osiemset dwadzieścia dwa. I teraz mam osiemset dwadzieścia dwa. Teraz spokojnie wchodzę sobie do, żeby zrekrutować jeszcze jedną jednostkę na czołgi i dwójkę pancera z osiemset kupuję i wkładam od razu go do, na pole bitwy. Tutaj ok, i zatwierdzam. Zostało nam tylko dwadzieścia dwa punkty, więc prawdopodobnie w tej kolejce nie wiem, czy wam pokażę wam. Ok. Ok. <clears throat> Podświetlam, ten ma siły, jak widzicie, siedem. Ja go chcę wzmocnić. Lewym, prawym i teraz mamy tak. Załadować go, dać mu amunicję, paliwo. To jest czasem też potrzebne. Szczególnie jeżeli chodzi o czołgi wozy opancerzone czy o artylerię. Oczywiście jak damy mu amunicję i paliwo, to tracimy tą kolejkę, już nie możemy strzelać. A jemu dajemy po prostu więcej wojska. Wzmacniamy go tutaj na dychę. Na dziewiątkę. Tylko na dziewiątkę, dlatego żeśmy mieli za mało, za mało tych punkcików. Nie dało się go na dychę wziąć. I zaczynamy posuwać się naszymi jednostkami do przodu. Też go ładuję tutaj na, na samochód. Szybciej, szybciej. Chodzi o to, żeby jak najszybciej, jak najszybciej zdobyć Warszawę. Tu mamy ósemkę, nasz ten samolot. Atakujemy go. No, trzy, cztery, dobra, może troszkę dostał, jest pięć na pięć. Tu mamy na lotnisku nasz samolot. Niestety nie możemy mu nic dodać, dlatego że nie mamy, nie, nie mamy pieniędzy po prostu. Nie mamy pieniędzy, więc on tu stoi. Na razie jest nam nieprzydatny, nieprzydatny w tej chwili. Natomiast mamy, mamy tutaj a, To działo, które też ładujemy i jak najszybciej niech ono zasuwa do przodu. Yy, tutaj możemy jeszcze, no co, przesuwać się tylko w tej chwili. Tak, gdzieś tam jak, tu mamy, yy, natykamy się jeszcze na tą polską jednostkę, już jest trochę osłabiona. Yy, oszczeliwujemy ją, dostanie za cztery. Zostało mu jeden. Właściwie to już możemy ją wykończyć. I co, tym się zbliżamy, ten jest nie bardzo nam potrzebny, zatwierdzamy, natomiast zwiadem podjeżdżamy bliżej, zatwierdzamy. Jeszcze sprawdzamy, mamy yy, ten nasz samolot, który niestety nie będzie mógł się poruszyć. I mamy jeszcze naszego o, Sukasa, który, który może spokojnie gdzieś tutaj lecieć. I zatwierdzamy. No i ten zostaje, który nam w tej chwili nie jest absolutnie do niczego, do niczego potrzebny. I tak to wygląda. Jeżeli byście chcieli, żebym Was bardziej zapoznał w sterowaniu, wsiadaniu na właśnie jak się poruszać jednostkami, gdzie lądować, jak je brać na, na samoloty, które jednostki są, które mogą być załadowane na samoloty i później obojętnie gdzie wylądować. Są jednostki piechoty, które tylko mogą na lotnisku być załadowane i lądować tylko na lotniskach, które zdobędziemy. Także możemy się później, proszę w komentarzach, jeżeli, jeżeli jest taka potrzeba, to, to chętnie nagram jeszcze jakiś filmik z tego, żeby Was zapoznać dokładnie, jak, jak to wszystko przebiega, jak, jak to robić. Natomiast sama, sama ta koncepcja gry jest, jest fajna. Tu już idziemy, widzimy obronę Warszawy. Jeszcze nie wszystko, tu będzie więcej tego wojska. Tutaj ma lotnisko, też będzie tutaj więcej tego, jakiś samolot, jakiś czołg chyba tam ma. No i posuwamy się i musimy to zdobyć w ciągu tych, tych wyznaczonych tur i tak jak mówię, nie tracić jednostek tych z Army Corps. Ok, dziękuję Wam za uwagę i do następnego odcinka.